Kolejna kamera w wersji Wi-Fi, również od firmy Hikvision. Mamy tutaj kamerę czteromegapikselową, jak widzicie, są tutaj anteny. Oprócz tego mamy tutaj kąt widzenia około stu stopni, zasięg promiennika w nocy to około trzydzieści metrów. Kamera prezentuje się w taki oto sposób. Możemy ją oczywiście zamontować na podbitce. Dwie antenki jak najbardziej są tutaj regulowane. Jest tutaj dodatkowe miejsce, gdzie możemy umieścić kartę microSD do około dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów. Jaki czas zapisu? W tej wersji kamery, która ma cztery megapiksele, to jest około dobrego tygodnia. Możemy przejść na tak zwaną sekcję nagrywania w detekcji, wówczas ten czas się odpowiednio wydłuży. Oprócz tego, tak jak powiedziałem wcześniej, mamy tutaj szeroki kąt widzenia i oczywiście promiennik, który w nocy sobie radzi do około trzydziestu metrów.